In warfare, there is normal and extraordinary force.
Rozróżniamy siłę zwykłą i utajoną.
Normal force to engage, extraordinary force to win.
Ta pierwsza wystarcza, żeby walczyć. Ta druga pozwala zwyciężyć.
Normal force is what is apparent. Extraordinary
Zwykłą siłę widać na pierwszy rzut oka. Ta druga jest ukryta.
defense is all anticipation.
Obrona to przewidywanie przyszłości.
Pretend inferiority and encourage your opponent's arrogance.
Trzeba udawać słabszego niż się jest i zachęcać przeciwnika.
Attack him where he's unprepared.
Potem zaatakować z nieoczekiwanej strony i walić go tak długo, aż padnie na ziemię.
Keep him under a strain. Wear him down.
In the future,
W przyszłości
the ultimate enemy
najgorszym wrogiem człowieka w świecie bez zasad
is still man.
nadal będzie człowiek.
Dragon Fire.
Ognisty smok na kasetach dwudziestego pierwszego lutego.